Co roku w naszym kraju na śmietnik trafia dziewięć milionów ton żywności, a mogłaby posłużyć potrzebującym. Toruński Bank Żywności pośredniczy w przekazywaniu jej najuboższym, ale brakuje mu chętnych do pracy. Czeka na wolontariuszy, którzy zajmą się zbieraniem żywności.
Te artykuły spożywcze pochodzą ze zbiórki żywności zorganizowanej w miniony weekend w toruńskich sklepach. Klienci przekazali wolontariuszom blisko tonę żywności. Teraz te produkty trafiają do potrzebujących, między innymi do domu dziecka Młody Las.
Dzieci uwielbiają, a nadmienię tak krótko, że płatki są w sklepach drogie. No i bardzo jesteśmy zadowoleni, jeszcze raz powtarzam, z ty tych darów, które otrzymujemy tutaj, bo wspomagają naszą placówkę.
Banki żywności przede wszystkim liczą na dystrybutorów i producentów artykułów spożywczych. Zalegające na półkach magazynowych produkty, mąka, kasza, makaron, jeszcze przed upływem terminu ważności do spożycia mogą trafić do ludzi dotkniętych ubóstwem. Toruński Bank Żywności pomaga miesięcznie piętnastu tysiącom osób. Mógłby wesprzeć większą rzeszę, gdyby do pracy zgłosili się kolejni wolontariusze.
Brakuje nam na przykład osoby, która by pomagała w magazynie, która by prowadziła stronę internetową, która by nawiązywała kontakty z producentami, bo chodzi tu też o to, żeby nie marnować żywności, żeby żywność produkowana w nadmiarze trafiała do banków żywności, a nie była utylizowana.
Toruński Bank Żywności poszukuje odpowiedzialnych osób chcących pomagać innym. Mile widziani są emeryci, renciści i studenci. Chętni mogą się zgłaszać do piętnastego października. Pod koniec miesiąca planowane jest szkolenie.